Witam w grze Subnautica Below Zero. To już chyba czwarty odcinek i wreszcie zacząłem budować sobie bazę. Na razie skromnie. Podstawa. Tak troszkę ciężko tutaj było znaleźć miejsce, bo e, nierówno tu dość. No ale mam nadzieję, że coś z tego będzie. Na razie podstawowe rzeczy. Hmm. Czyli wszystko to, co potrzeba.
Welcome aboard, Captain.
E, szafeczka z gratami, plakaty, te rzeczy, które znalazłem. Fabrykator, ładowarka do baterii. No i tu na razie jedzenia niewiele, tytanu niewiele i pozostałych rzeczy też niespecjalnie, niespecjalnie dużo. No i mój hmm, pokoik, w którym jak na razie nic nie ma, tylko ryby przechodzą przez ściany, ale to standard. I co ciekawe, zauważyłem, że nie mogę budować okien. Nie wiem czemu. Być może będę wró- musiał wrócić do bazy Delta i przeanalizować sobie yy, też, no, jeszcze raz tą bazę, może tam trzeba to zeskanować okno czy coś, nie mam pojęcia. Generalnie dziwna jest mapa. Szkoda, że w ogóle mapy nie ma jako takiej w tej grze, bo w tamtą stronę na północ chyba, chyba, ale tam jest ląd i tam gdzieś wylądowałem kapsułą. Nie wiem, czy tam, może tam też będzie coś do zwiedzania w sumie, kto wie. No dobra, mniejsza o to. <clears throat> Tak jak zapowiadałem, najedzony w miarę jestem, jakiś tam zapas lekki mam, więc zobaczymy ten sygnał, czyli pilot, ostatnia znana pozycja, ponad kilometr, muszę przepłynąć. Dość daleko, kurczę. Ale w sumie co, no nie mam żadnego innego środka transportu, chyba że, no właśnie, tego całego Seatrucka bym w jakiś tam sposób zbudował. Ale na razie się nie zanosi na to. Nie Delta Station Dock, tylko zaraz, gdzie ja się, tu. Hmm, mocnie za dużo. No ale maleje, no powoli dopłynę. Chyba że coś mnie zeżre po drodze, bo to też jest taka możliwość. Tam coś chyba pływa dużego, no. E, mapa, wyłączmy ją na razie. Między tymi skałami powinno być w miarę bezpiecznie. A jeszcze trzeba się wynurzyć.
Co tam na powierzchni? Znowu. E, teraz to wygląda, jakby grad padał. Pogoda tragiczna. Czy coś tu ciekawego można znaleźć? Czy coś to jest? Nie, to chyba nie. Tylko tyle, że świeci. No, jeszcze pytanie, na jakiej głębokości ten sygnał się znajduje. Co tu mamy? Ołów. A wezmę. Akurat ołów by mi się przydał. U, jakieś wulkany. Kolorowe, fioletowe. Co to jest? Komin hydrotermalny. A, czyli tutaj mógłbym pewnie postawić jakąś mm, no, elektrownię. Co to? Lit? Lit! O, lit do czegoś był potrzebny. Nie pamiętam do czego, ale pozbieram. Kwarc, nie no, kwarc. Uuu, ale dobrze, super.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Głębokość? Nie, no tam spoko. Co to jest? Rugged Pitcher Plant. Dobra, wynurzmy się. Lit? Do czego był lit potrzebny? Zobaczmy. Wiem, że do czegoś fajne, <laughs> do czegoś fajnego. Mm. Stąd chyba nic. Pułapka grawitacyjna. Nie, nawet nie znam jeszcze składników. Seatruck nie znam. Eee, chyba do sterowni. Nie, tu magnetyt był, nie lit. A, i to pomyłka. Czyli lit chyba nie jest aż taki fajny, jak mi się wydawało na początku. Diament. Naprawdę? Ej. <clears throat> Myślałem, że lit jest... No nic, może jeszcze będzie do czegoś przydatny. No to nie <laughs> szalejemy. W tę stronę. Dzionek się zrobił. No ładnie, ładnie. Nawet bardzo. O, coś tu leży? Nie, to tylko znowu lit. No dobra, no dużo tego. Okazuje się, że ile tego nazbierałem? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No to weźmy jeszcze z jeden. Hmm. Kurczę, boję się, że to może być głęboko. U, tu coś jest. sto metrów już prawie, no to nie jest fajnie.
Warning. thirty seconds of oxygen. Warning. Passing one hundred meters.
Jedzonko.
Oxygen efficiency decreased.
Kaseta z danymi, co to? Tech sterownia. Eee,
Oxygen. New blueprint synthesized.
co ja mam?
E, no. Jo, przestała się wynurzać, no. Dobra. Mam nadzieję, że nic mnie nie zje. Co ja znalazłem? Blueprint. Aha. Przyjemniaczek. Ja tu chcę sobie popatrzeć, on chce mnie zjeść. Nie mam pojęcia, co ja znalazłem, ale to najwyżej potem. Yy, zobaczmy, czy coś... Co za... Co on robi? Co to jest?
New creature discovered.
Skry... Skrytogator. Skrytygator. Mógłby sobie popłynąć ode mnie. Co to jest? Yy, fragment modułu awaryjnego Seatrucka. O. Yy, to chyba też w takim razie jest fragment. Ale to jest jakiś
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
krzesło. Ale to chyba nie jest seatruck jako taki. Co to jest?
New blueprint synthesized.
Podnieś płytę szafy. O, płyta szafy grającej. Trzeba będzie zrobić. Kurczę, no by się przydało.
Oxygen.
Bateria. O, o. Nie to. Czwórka. Może się uda. Tylko jeszcze, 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 jeszcze. O, udało się. Tylko ten <clears throat> paskudnik tu pływa. No ale może jakoś go uniknę. Co to jest? Co coś jest? Fragment Seatrucka.
Warning.
Ok.
Passing one hundred meters. Oxygen efficiency decreased.
Coś jeszcze. Buteleczka. Yy, I to chyba tyle. Najgorsze, że tamten sygnał jest jeszcze grubo poniżej stu metrów. No nic. Popłynę w tamtą stronę, może jeszcze coś znajdę. Najwyżej się wrócę i będę musiał tego całego <clears throat>
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
tego całego seatrucka będę musiał, food trucka w jakiś tam sposób w części znaleźć. Oj, chyba nie. Chociaż nie, zdecydowanie. Z dwieście metrów?
Oxygen.
sto pięćdziesiąt? O, ale jakieś... Co to jest? Wow.
Spora lilia wodna. A to? No to zakładam, że to jest... Wow. Wieloryb. Spory. Wieloryb świetlisty. Nie odpływaj, skanuję cię. Zostań ze mną. Wieloryb świetlisty. A to? Nie, to już przeskanowałem. <clears throat> Kurczę, pogubiłem się. Tu jest. Mm. No nie, no nie mam szans, żeby tam dopłynąć.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Nawet nie będę próbował, nie. No to nic, wracamy. Coś mnie chce zjeść. Chcę go dziabnąć. O, a masz, a masz.
Oxygen. Detecting stern of an astronautical salt transport vessel nearby.
Co?
Vessel name, Mercury two. Inoperative.
Jakiś pojazd. Yy, ale że co? Sygnał znalazłem? Nie. Czy tak? Sygnał... Yy, nie. Ale że gdzieś jest jakiś... A, uuu, to! Nice. Wow, ale fajne. Podwodny wrak. O, <laughs> tytan. Stary, znajomy tytan. Znaczy złom tytanowy. Co ja tu mogę zeskanować? Co on mi... Kurczę, ale to jest... No, to ma klimat. Coś mogłem zeskanować, tylko co? No chyba nie ten tytan.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
A dobra, jednak to mogę zeskanować, okej. Wow. Tylko w kółko muszę się wynurzać.
Oxygen.
Szkoda, że nie mam radiolatarni, nie pomyślałem, żeby ją zabrać ze sobą. No ale zakładam, że w to można jakoś wejść. Czy nie? Nie no, kurczę. Nie można? Może tu.
Warning. Passing one hundred meters.
O, tu coś jest.
Oxygen efficiency decreased.
Coś tu mamy ciekawego. Skrzyneczka troszkę wiekowa, ogniwo energetyczne. E, zaspawane drzwi.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Kręgówka, ryba. U, tam są jakieś rzeczy, ale no nie mam jak tam wejść. Dobra, <clears throat> na razie.
Oxygen.
No nie, muszę mieć jakąś lepszą butlę albo cokolwiek. Bo tak to ja nic nie jestem w stanie zwiedzić. W kółko muszę się wynurzać, bez sensu, naprawdę. Dobra, gdzieś w, mm, blisko pilota. W razie czego, jak tu będę musiał wrócić. Ale póki co nie wygląda na to, żebym mógł tu wejść inaczej niż tam od przodu i te zaspawane drzwi chyba. No nic, to wracamy. <clears throat> Tytan. Mam miejsce? Mogę sobie wziąć taką na pamiątkę.
New blueprint synthesized.
siedem procent energii w Seaglide'zie.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Tu chyba znowu lit widzę. Schowek zapasowy, Delta Station Dock. Co tu jest, jak się wynurzę, co zobaczę? Okej, to jest ta wyspa. Chyba wyspa. Tak, to była wyspa. Może coś jest dookoła tej wyspy w sumie, jak już tak pływam. To siarka. Tak. A to? Sól. O, już mogę zabrać w sumie. No, chyba nic nie ma dookoła specjalnie. No ale dobra.
The vent garden harvests geothermal energy to nurture the life that grows within.
Co? Aha, te srebro? Hmm. Tylko tytan, a tu też tytan. Nic. Bateryjka się wyczerpała. Dziwne dźwięki, co to jest? Eee, srebro. Może będę miał więcej szczęścia. O, tym razem srebro i tym razem srebro.
A, hmm. A to jest chyba nawet złoto. A to jest chyba walnięty krokodylo coś. Kurde, co za wariat. O, na płyciźnie mnie nie zje. No ale wygląda na to, że tu nic specjalnie nie ma ciekawego. No dobra, ale co ja mam zrobić? Nie no, przydałaby się mapa, zdecydowanie. Może powinienem zbudować tą całą sterownię skanującą i wtedy coś tak jest... O, co to? Co to jest? Eee... O, fragment Seatrucka.
New technology acquired.
Czyżbym już umiał go zrobić? Eee... Moduł głębokościowy Seatrucka.
New blueprint synthesized.
Ołów, ogniwo, szkło, zaawansowany.
thirty seconds of oxygen remaining.
Dobra. Chyba jestem w stanie. Chyba. Eee, zaraz się okaże. Tylko potrzebuję jakiegoś spokojnego miejsca, żeby... O. Czyżby też food truck? Mhm. Może trochę tytanu będzie. E, tam pływa paskudztwo. Tu można by się zanurzyć. <clears throat>
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
I znowu na powierzchnię. Nudy. A może... Nie, dobra. Mam chyba nawet coś do picia. To jest dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt. O. Coś tam do jedzenia się złapie przy bazie. Znaczy moja baza jest gdzieś pewnie bardziej w tamtą stronę, jeżeli jakkolwiek mam poczucie orientacji w tej wodzie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale tak, miałem rację.
Czyli lekko w bok. E, nie złapałem. Rybę do picia i... No, łap się. I teraz na spokojnie. Po pierwsze tak, nie wiem, czy to jest obiad, kolacja, czy śniadanie. <clears throat> I trochę wody. Dobra, co ja potrzebuję, żeby zrobić to? <clears throat> Aha, potrzebuję to. Potrzebuję to. E, mam nadzieję, że mam koral. O, mam, dobra, to nawet byłem za, z, zapobiegliwy. A co to jest? Ulepszenia, aha, ulepszenia Seatrucka. Moduł głębokościowy, sztaba plastali i szkło emaliowane. Z czego tu się robi szkło emaliowane? Z diamentu. Mhm. No to raczej nie za szybko to zrobię. A plastala, lit i, i sztabka tytanu. No to tyle jeszcze jestem w stanie zrobić, bo tego litu znalazłem. Ale coś jeszcze znalazłem. Jakiś moduł. Tylko co to było? Moduł akwaryjny Seatrucka. O, a to fabrykatoryjny Seatrucka. Eee, sterownia? Aha, czy to chyba odkryłem? No dobra. Czyli coś, co mi chyba pokazuje, jeżeli dobrze rozumiem to, co tu jest napisane, dane o mojej bazie chyba. Ale e, ja najpierw chcę... Właściwie zaraz, czy ja w ogóle... Hmm. <laughs> Czy ja w ogóle wybudowałem tą konsolę pojazdów? Jak to było? Eee, no tak, wybudowałem, dobra, tu pływa. No właśnie tak mi się wydawało, że chyba tak. Czyli jakbym chciał sobie wybudować moduły, pojazdy. Tu jest seatruck, a tu są moduły, z których jeszcze nie znam. Potrzebuję tytan. Eee, Okej. Czy tym muszę się zająć? A właściwie mogę to zabrać? Eee, czy to można złożyć jakoś? Hmm. Wydaje mi się, że można było, ale... Użyj, wespnij się. No nic, mniejsza o to. To wybudujmy sobie food trucka.
Dobra, co tu jest do tego potrzebne? Ołów. Czy ja mam ołów? Ołowiu mogę nie mieć. Hmm. Nie mam ołowiu. Hmm. Dobra, za to co jeszcze jest potrzebne? Ogniwo mam, szkło razy dwa, to mogę zrobić, sztaba tytanu. To też chyba mogę zrobić. O, nawet w tym momencie. Szkło. Gdzieś też miałem, ale nie pamiętam gdzie. W sensie kwarc gdzieś miałem. Tu? Tak, chyba cztery sztuki potrzebuję kwarcu. Raz, dwa, trzy, cztery. Na dwie sztuki szkła. I wydaje mi się, że teraz potrzebuję jeszcze tak, zaawansowany zestaw elektryczny. E, czyli na pewno to, na pewno srebro, chyba złoto, miedź też. Zestaw elektryczny i zaawansowany zestaw elektryczny. Dobra, to potrzebuję na pewno to. Przewód miedziany. <clears throat> Gotowe. Mam chip i mam zaawansowany zestaw elektryczny. To tak naprawdę teraz mi brakuje już tylko ołowiu. Zgadza się. Więc myślę, że tu zrobię cięcie i poszukam go z... Nie, szkło zostaje. Hmm. To zostaje. Lit na razie mi chyba nie jest potrzebny. A jedzenie mogę nosić. A właśnie, jeszcze bateryjkę dobrze by było naładować. Pusta jest najwyraźniej ta. Ok, no to widzimy się za chwilę. Ja poszukam ołowiu. <clears throat> No i jestem. Mam. Mam ołów. Muszę przyznać, że to urządzonko jest naprawdę przydatne. Zobaczmy jeszcze, czy na pewno. Tak, wszystko mam. No to pora zrobić sobie food trucka. Mam nadzieję, że będzie działał tak jak Seamod, czyli jak do niego wlezę. O, tu raz mogę spakować. Ciekawe. Tu gdzieś muszę...
No dobra, nie mogę się... No właśnie. <laughs> Tak, tak, dokładnie, o to mi chodziło. Jak chciałem zebrać, to się nie dało. Jak e, chcę zrobić sobie pojazd, to zawsze na odwrót. No nic, trudno. Jak już tu jestem, to przerzucę sobie tą konsolę. Ok, i robimy, uwaga, uwaga, pojazdy seatruck. Dostałem osiągnięcie trucking. Jestem podwodnym truckerem. Byłem już europejskim truckerem, amerykańskim truckerem, nawet kosmicznym truckerem, a teraz będę podwodnym truckerem. Chlub. Hm. No tak, wygląda faktycznie, jakby mu coś tu z tyłu brakowało. Jak tu się wchodzi? Do góry? Chyba tak. Światło. Na razie wiele się nie dzieje. No dobra, no to mam Seatrucka. Fajny, fajny widok. Wydaje się być dość żwawy. Tył, przód, góra. Hmm. Czym jest dół? To jest góra, to jest dół. C? Tak, C to jest dół. No dobra, może się uda popłynąć tutaj, zobaczymy. Ciekawe, jak reagują na niego te duże stworki. Chociaż nie, wydaje mi się, że jak na ten odcinek to wystarczy, natomiast odwiedzę tamten sygnał w następnym odcinku, żeby nie przedłużać, bo się okaże, że tam jest coś do zwiedzania i będzie problem. Także myślę, że zobaczymy się praktycznie w prawie w tym samym miejscu, w którym teraz kończę. No, czyli do zobaczenia w kolejnym odcinku z gry Subnautica Below Zero. Trzymajcie się, cześć.